Dzień dobry, dzisiaj na warsztacie Passat B sześć i oto hamulec, hamulec ręczny, proszę Państwa. Zapraszam Was do oglądania tego odcinka, bo teraz Wam pokażę, jak sobie można poradzić bardzo szybko i w łatwy sposób tutaj z hamulcem ręcznym, gdy zablokuje. Mi akurat zablokowano na podwórku. Próbowałem ruszyć do przodu, do tyłu, nie udało się. Tu mam potrzebne narzędzia, porządny lewarek, klucze, trykotka, yy, klucze, których musicie użyć, to imbusowe T trzydzieści, T czterdzieści, przedłużka, mała tryczka. I wszystkich posiadaczy Passata zachęcam do, do zakupu tych, zakupu, trzymania tych narzędzi ogólnie w samochodzie, z racji tego, że one Wam się przydadzą gdzieś na parkingu, poradzicie sobie w łatwy sposób, unikniecie lawety, która jest bardzo kosztowna. No, zapraszam Was do tego oglądania, zaraz zobaczycie, jak sobie w łatwy sposób można szybko poradzić tutaj z tym hamulcem. Luzujemy wszystkie szpilki, żeby zaraz sobie koło podlewarować. Koło mamy zdjęte, dwa lewarki pod spodem. Koło rzuciłem pod próg, bo jeden lewarek mi puścił, zabezpieczyłem to dwa lewarkami. Teraz szukamy silniczka. Silniczek jest tutaj. Tutaj jest, trzeba go odpiąć. Pierwszą śrubę odkręcamy tak. Tak ustawiamy sobie klucz. Dobra, wychodzi. Silniczek wyjęty już. Wtyczkę mocujemy sobie tutaj za pomocą trytytki. Owijamy ją folią, żeby się nie zabrudziła. No i co, będziemy teraz luzowali hamulec ręczny. Do tego będzie nam potrzebny, potrzebna mała trykotka i, i końcówka T czterdzieści. No i dobrze, zrobione jest. E, wszystko fajnie, gładko poszło. E, na końcu jeszcze mi zapomniałem nagrać, ale możecie sobie na przykład, jak już poluzujecie delikatnie hamulec, wkręcić dwie szpilki i przekręcić yy, brechą, ogólnie spróbować tarczę przekręcić, bo od razu też nie chce iść. E, będziecie mieli taki sygnał ogólnie po rozłączeniu hamulca, będzie wam cały czas pikało, troszeczkę wkurwia, że, ale no trudno się mówi, życie, nie? Radio trzeba troszeczkę głośniej podgłosić i tyle, nie? E, robota zrobiona, można przynajmniej dalej jechać, nie? Pozdrawiam was serdecznie, to ogólnie z tym schodzi tak naprawdę, ja wiem, około, około pięciu minut dłużej niż z wymianą koła, nie? Około pięciu minut niż z wymianą koła, nie? No bo zrzucacie felgę, e, podlewarujecie, zrzucacie felgę, e, rozkręcacie to, e, rozpinacie, e, ten, e, zakładacie felgę, zabezpieczacie wszystko i jedziecie dalej, nie? E, każdy, każdy użytkownik Passata powinien mieć ze sobą w bagażniku, jeżeli ma taki hamulec, e, imbusiki T trzydzieści, T czterdzieści, mała tryczka, duża tryczka i taką, no, lewarek dobry, żeby to zrobić, nie? I uważam, że każdy laik, nawet jeżeli to mu się stanie na parkingu, sobie to ogarnie, tak naprawdę.